Christmas, a time for miracles, wishing to find a remedy, hoping for better days to come. Memories of flickering shadows, cold nights, hearing the wind blows the snowflakes, reminds me of something gone. Send me lights and angels, help me through the changes, and I'll be waiting on Christmas night.
Dzień dobry, dzień dobry.
Hej, hej!
Mamy Wigilię, wigilijny, poranny rozruch. Czas start, zaczynamy. Kochani, codziennie chodzimy, tak jak Wam mówiliśmy, to jest taki nasz challenge, e, codziennie przez cały pobyt.
Tak. I na razie się e, spełnia, dobrze mówię, Paula?
Tak, spełnia się, kroki są, e, forma się robi, czujemy się super, e, także zapraszamy Was bardzo serdecznie.
Tak.
Mamy wigilijny poranek, jest wcześnie rano e, i moi drodzy, no w tym roku spędzicie razem z nami, e, żeby tradycji stało się zadość Wigilię, natomiast nieco inaczej. Dzisiaj zapraszamy Was na naszą Wigilię e, na Cyprze. Jak co roku tradycja być musi, vlogi wigilijne są.
Tak jest. Oczywiście, oczywiście. My nie odpuścimy nawet tutaj.
Tak.
I cieszymy się, że jesteście z nami.
Tak, i zapraszamy na vloga z naszej cypryjskiej Wigilii.
Silent night, holy night, all is calm, all is bright, round yon virgin mother and child. Holy infant, so tender and mild, sleep in heavenly Sleep in heavenly peace. Silent night, holy night, shepherds quake at
Kochani, kochani, my już praktycznie gotowi. Za chwilę będziemy ustawiać jedzonko na stole. Jestem taka szczęśliwa, że udało nam się tutaj zorganizować tak pięknie Wigilię. Zaraz wszystko zobaczycie. Wszystkie nasze potrawy są gotowe, także jesteśmy gotowi, by spędzić tę Wigilię tutaj na Cyprze. Tak naprawdę już za chwilę ja, Krzysiek, mama będziemy ustawiać potrawy. No i co? No i za chwilę rozpoczynamy naszą wigilijną kolację.
I nie możemy się już doczekać.
Nie możemy się już doczekać i cieszymy się, że będziecie nam towarzyszyć, e, moi drodzy. Mamy tutaj, słuchajcie, już przygotowane sałatki jarzynowe i tak, tutaj mamy sałatkę jarzynową z troszkę większą ilością majonezu i z kukurydzą, bo my z Krzyśkiem tak preferujemy. A tutaj e, sałatka, którą cały czas robi mama, e, bez kukurydzy i mniejsza ilość majonezu. Jest oczywiście śledzik, także to wszystko już powoli będzie lądowało na stole. Tak, właśnie teraz z Krzyśkiem sobie myślimy i e, jesteśmy ciekawi, o której wy zasiadacie do kolacji e, wigilijnej. My, wydaje mi się, dość późno. Nie? My tak, tak, my dość późno.
No dość późno, tak. U nas y, pierwsza gwiazdka y, jest dość późno, ale myślę, że wiecie.
Ale my tak, tak lubimy.
Ale my tak mamy, my tak mamy co roku.
Jedni wcześniej, drudzy później.
No, my tak mamy właśnie co roku, że my
Najważniejsze to, żeby wszyscy ładnie usiedli do stołu wigilijnego, złożyli sobie, tak jest, złożyli sobie życzenia yy, i oczywiście zjedli wszystko ze stołu i z talerzy.
do wigilijnej wieczerzy.
I wszystkiego popróbowali.
Ze smakiem. I wszystkiego popróbowali.
Tak.
Każdy musi popróbować.
W tym roku nie mamy karpia, no z wiadomych przyczyn <laughs> nie udało się nam tutaj z karpiem.
Nie mamy karpia, tak. I, i nie, nie mamy suszu, kompotu z suszu.
Tak, i nie mamy kompotu z suszu, ale tak, są pierogi, to Wam już pokazywałam, jak ostatnio robiliśmy zakupy tutaj na Cyprze w polskim, w polskim sklepie. Także mamy pierogi z kapustą, śledzik, sałatki na razie wjechały. Oczywiście będzie barszczyk, będą uszka. I oczywiście e, moja ulubiona ryba po grecku, to już Wam wspominałam, że moje ulubione danie e, to właśnie barszczyk z uszkami, a później ryba po grecku z ziemniakami i z kapustą. A później to już e, ja się wycofuję i czekam na pierwszy dzień świąt.
Ale trzeba wszystkiego próbować, wszystko trzeba jeść, dokładnie.
Wszystkiego trzeba spróbować. No pewnie tak, pierogi gdzieś tam wiecie, ale ryba po grecku być musi. To jest po prostu taka królowa.
Tak jest.
Właśnie,
Kapusta postna też musi być.
yy, tak, kapusta postna i u nas jest z grzybami, prawda?
Bardzo lubimy.
Bo niektórzy z grochem.
Tak.
U nas zawsze y, z grzybami.
Tak. Z suszonymi grzybkami.
Y, grzybki suszone, same y, przez nas zbierane.
Tak, zbierałyśmy pięknie.
Tak. Dobra, jeszcze musimy y, krzesełka dostawić. Nie jest wszystko ok.
Nie, dostawione już.
Dobra, także no słuchajcie, jeszcze barszczyk, uszka. Co my tam jeszcze mamy? Jeszcze jakiś śledzik jest, ziemniaczki.
Ziemniaczki, śledzik, tak.
Pomieścimy.
Pomieścimy wszystko, damy radę.
Silent night, holy night, Son of God.
No i dorzuciliśmy, dostawiliśmy jeszcze ziemniaczki. Dzieciaczki już też gotowe.
Tak jest.
<laughs> Tak jest, Nelcia już na posterunku. Tutaj Leo. <laughs> I chlebek jeszcze tutaj Krzysiek dostawił.
Tutaj.
No i można za chwilę zaczynać. Mamy opłatek, tak Leo, sianko jest.
Jest.
Możemy za chwilę zaczynać.
Jesus, Lord, at thy birth.
Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj jest wieczór, dobry wieczór wszystkim. I dzisiaj do nas przyszedł Mikołaj. To jest miś Epiś, który gada.
<laughs> Fajny ten miś, prawda?
I mm, tak, widzowie.
<laughs> To piękna zabaweczka, piękna. Nelcia ma tu jeszcze jedną.
Drugi poziom to kapciuszki.
Aha, piękne kapciuszki.
Trzeci to taki. On się wkurzył. Widzowie, więc to przesuwamy. Piękny.
No dobra, Nelcia, pokaż, bo nie będziemy wszystkich prezentów pokazywać, bo byśmy tutaj trochę musieli czasu spędzić. Także dzieci już rozpakowały swoje prezenty.
Więc
Leo gdzieś tam w sypialni się bawi.
i tutaj czekaj.
Nelcia tutaj ma pączka. Pączek jest fajny, bo są tutaj gry różne, tak? Zabawy. Babcia tutaj dostała piękny kubeczek.
Babcia dostała taki kubeczek, taki śliczny.
Mamusia taki sam. Szukałyśmy pięknego kubeczka i, i mamy od Mikołaja.
I znalazłyśmy cudowny, śliczny od Mikołaja.
<laughs> Tak, także mamy tutaj prezenty i, i co? I tutaj co po niektórzy, proszę bardzo, jeszcze takie jajka czekoladowe zajadają. Kochani, kochani, jak co roku.
Dokładnie, jak co roku, ja to chciałem powiedzieć.
Okej, dobra, to, to, to ty zaczynaj.
Dobra, to kochani, jak co roku e, chcieliśmy Wam złożyć najserdeczniejsze e, życzenia z e, okazji e,
Świąt Bożego Narodzenia. A co to takie te zawieszenie?
Dokładnie.
E, czy chcesz coś jeszcze dodać, czy, czy ja?
No to co zawsze, e, zdrowych przede wszystkim, e, szczęśliwych, e, rodzinnych, tak? Tak jak zawsze to mówię, spędzonych w rodzinnym gronie, e, spokojnych świąt.
A ja, słuchajcie, jak zawsze, zawsze powtórzę to samo, że Wy to oglądacie już po świętach. Mimo wszystko e, z całego serca życzymy Wam przede wszystkim spokoju, zdrowia, dbajcie o siebie, e, dopieszczajcie się na każdym kroku e, i róbcie to, co kochacie, czerpcie z tego radość, e, dbajcie o rodzinę, kochajcie się, tak.
Mhm. Tak. Dokładnie. I kochajcie się ładnie.
Także wszystkiego najlepszego e, od całej naszej rodziny e, dla Was, kochani.
Tak.
Dziękujemy, że, że jesteście z nami cały czas tutaj. Co roku możemy się widzieć tutaj w wigilijnym vlogu. To bardzo wiele za, dla nas znaczy, także dziękujemy Wam serdecznie też za to, że jesteście z nami.
Zdrowych i wesołych świąt.
Wesołych świąt, kochani.
Kochani, ja też chciałam się dołączyć do życzeń jak co roku. Życzę Wam wszystkiego najpiękniejszego, cudownych, radosnych, szczęśliwych, rodzinnych świąt. Bądźcie szczęśliwi, kochajcie się, miłujcie i wszystkiego naj, naj, naj.
Lights and angels help me through the changes, and I'll be waiting on Christmas night. Show me hope and glory, write us a different story, and I'll be waiting on Christmas. A time for miracles, wishing to find a remedy, hoping for better days to come. Memories of flickering shadows, cold nights, hearing the wind blows the snowflakes, reminds me of something gone. Send me lights and angels, help me through the changes, and I'll be waiting on Christmas night.